W całej prowizorycznie udekorowanej sali porozwieszane były kolorowe balony. Prosty stół ze słodyczami został przygotowany z miłością przez moją żonę, a mój 7-letni syn, Janek, nie ukrywał podekscytowania w oczach. To był jego dzień i on dobrze o tym wiedział. Każdego nowego gościa witał biegiem i uściskiem. Jego radość była niewinna, czysta, taka, jaką potrafi czuć tylko dziecko. I może właśnie to bolało mnie najbardziej, kiedy wszystko się wydarzyło. W pewnym momencie wszyscy zebrali się wokół stołu. Nadszedł czas na 100 lat i wręczanie prezentów. Rodzina podchodziła na zmianę, zostawiając paczki na małym stoliku. Ekscytacja Janka przy rozpakowywaniu każdego podarunku była aż nazbyt widoczna: wóz strażacki, kolorowe puzzle, pudełko kredek i farb. Patrzył na mnie roziskrzonym wzrokiem, jakby szukał potwierdzenia, że zasłużył, że był grzeczny. A był. Był cudownym chłopcem. Słodkim, delikatnym, wrażliwym. Wtedy podszedł mój ojciec z paczką w rękach. Nie było to ładne opakowanie. Stare, zużyte pudełko po zabawce, z lekko uchylonym wiekiem. Ojciec wręczył je z uśmiechem i powiedział głośno, tak żeby wszyscy słyszeli. To jest specjalny prezent. Tylko grzeczne dzieci dostają takie prezenty. Ludzie się zaśmiali. Niektórzy z grzeczności. Inni szczerze. Ale mnie ścisnęło w żołądku. Znałem ten ton. To brzmienie, które dla innych mogło wydawać się niewinne, dla mnie było jak nóż, ostry i podszyty ironią. Janek otworzył pudełko z niecierpliwością. W środku znajdowało się tylko jabłko. Zwykłe czerwone jabłko. Bez karteczki, bez żadnego wyjaśnienia. Spojrzał na owoc, potem na dziadka, a potem na mnie. Jego uśmiech stopniowo gasł. Nikt tego nie zauważył, bo wszyscy się śmiali. Śmiali się z czegoś, co dla mojego syna nie było ani trochę zabawne. No przecież to tylko żart. Rzucił mój ojciec, wzruszając ramionami, gdy zauważył moje spojrzenie. Pokręciłem głową, próbując zdusić złość, która narastała mi w gardle. Wiedziałem, że to nie był tylko żart. Mój ojciec nigdy nie potrafił żartować. W jego słowach zawsze czaił się jad, a teraz ten sam jad kapał na mojego syna. Janek zniknął z imprezy niedługo potem. Wziął jabłko ze sobą. Widziałem, jak przechodzi korytarzem i wchodzi do tylnego pokoju. Inne dzieci bawiły się dalej. Dorośli rozmawiali, niektórzy wciąż komentowali dobre poczucie humoru dziadka. Ogarnął mnie niepokój. Poszedłem do pokoju. Otworzyłem drzwi powoli. Tam był. Siedział na podłodze w kącie, z podkurczonymi nogami i jabłkiem na kolanach. Oczy miał pełne łez. Gdy mnie zobaczył, szybko otarł twarz, starając się wyglądać na silnego. Tatusiu, czy ja byłem niegrzeczny? Zapytał drżącym głosem.
W tamtej chwili wszystko wokół przestało istnieć. Muzyka, śmiech, dekoracje, wszystko zamieniło się w odległy szum. Znowu byłem tamtym chłopcem sprzed lat, słyszącym, jak mój ojciec powtarza, że nigdy nie będę dość dobry, że na nic nie zasługuję. W tym momencie coś się we mnie obudziło. To nie była już kwestia przyjęcia. Ani prezentu. Chodziło o przerwanie łańcucha, który dusił mnie od dzieciństwa. Ale to, co zrobiłem potem, cóż, nikt na tej imprezie się tego nie spodziewał. Nawet mój ojciec. Uklęknąłem przed Jankiem, szukając w jego oczach jakiegoś wyjaśnienia, którego sam jeszcze nie potrafiłby sformułować. Był tylko dzieckiem, ale tam, w kącie pokoju, blask dzieciństwa wydawał się przyćmiony przez cień, który nigdy nie powinien dotknąć kogoś tak młodego. Nie, synku, odpowiedziałem stanowczo, próbując zdławić gulę w gardle. Jesteś wspaniałym chłopcem. Najlepszym prezentem, jaki mogłem dostać. Spojrzał na mnie przez kilka sekund w ciszy, jakby próbując zrozumieć, dlaczego ktoś, kogo tak bardzo kochał, jego dziadek, sprawił, że poczuł się taki malutki. To proste pytanie, wypowiedziane z dziecięcą szczerością, wciąż brzmiało mi w głowie, czy byłem niegrzeczny. Usiadłem obok niego, a on położył głowę na moim ramieniu. Siedzieliśmy tak przez kilka minut, w milczeniu. Jabłko, porzucone na podłodze, zdawało się cięższe, niż naprawdę było. To nie był owoc. To był symbol. Gest ukrytej pogardy, wymierzony tak, by poniżyć. By zranić. W tamtej chwili ujrzałem w Janku odbicie samego siebie z dzieciństwa. Wspomnienia wypłynęły, jakby były wyrzeźbione w kamieniu. Miałem mniej więcej tyle lat co on, gdy mój ojciec zaczął sprawiać, że czułem się niewystarczający. Nie krzykami. Nie biciem. Ale ironią. Pogardą zakamuflowaną jako żart. Okrutnymi porównaniami do innych dzieci. Przypomniałem sobie moment, kiedy po zdobyciu wysokiej oceny w szkolnym konkursie pobiegłem mu to pokazać. Pokręcił tylko głową i powiedział. Zrobiłeś tylko to, co do ciebie należało. Zobaczymy, ile ta passa potrwa. Wtedy te słowa bolały, ale nie rozumiałem jeszcze, jak głębokie rany zostawiają. Już jako dziecko nauczyłem się nie oczekiwać oklasków. Nie szukać uznania. Zaakceptować, że miłość i czułość zawsze będą zależeć od jakiegoś niemożliwego do osiągnięcia zasługiwania. A teraz, mój własny syn, w pełni swojej niewinności, zaczynał doświadczać tej samej rany. Kilka minut później wróciliśmy na salę, Janek trzymał mnie za rękę. Jego twarz była spokojniejsza, ale oczy nadal zdradzały, co przeżył. Niektórzy goście zauważyli nasz powrót. Inni wciąż byli pochłonięci rozmowami i deserami. Mój ojciec siedział w fotelu z kubkiem napoju w dłoni, udając, że wszystko jest w porządku. Spojrzał na mnie i uśmiechnął się, jakby mówił, robisz z igły widły.
Ten uśmiech wywołał we mnie dreszcz. Coś we mnie pękło, ostatecznie. To nie były już tylko stare żale. To była kwestia ochrony tego, co miałem najczystszego w życiu, mojego syna. Bo jeśli pozwolę, by ta pogarda zapuściła korzenie, urośnie tak samo, jak urosła we mnie, cicho, niewidocznie, a jednak niszczycielsko. Moja żona, wyczuwając napiętą atmosferę, podeszła do nas. Janek rzucił się jej w ramiona, a ja wyszeptałem jej do ucha, że muszę coś załatwić. Spojrzała na mnie z niepokojem, ale nic nie powiedziała. Podszedłem do stołu. Wziąłem mikrofon, którego używaliśmy wcześniej do śpiewania 100 lat. I wtedy, przed wszystkimi gośćmi, przyjaciółmi, kuzynami, braćmi, sąsiadami, poprosiłem o ciszę. Mój ojciec, wciąż z kubkiem w dłoni, uniósł brwi. W sali zapanowała zupełna cisza. Wszystkie spojrzenia skierowały się na mnie. To, co miałem powiedzieć, miało podzielić moje życie na przed i po. Bo po raz pierwszy w życiu miałem stanąć naprzeciw człowieka, który nauczył mnie się bać, wtedy, gdy najbardziej potrzebowałem być kochanym. A kiedy otworzyłem usta, sam nie wiedziałem, co z nich wypłynie. Słowa zaciskały mi się w gardle. Mikrofon w moich dłoniach wydawał się ważyć tonę. Przeskanowałem wzrokiem twarze gości, ale moja uwaga natychmiast skupiła się na jednej, na twarzy człowieka, który przez całe moje życie uczył mnie wstydzić się tego, kim jestem. Mój ojciec. Wpatrywał się we mnie z tym samym neutralnym, lekko kpiącym wyrazem twarzy, który przybierał zawsze, gdy wiedział, że zaraz przesadzę z jakimś uczuciem. I może to właśnie irytowało mnie najbardziej, ta jego chłodna racjonalność, za którą kryło się lekceważenie cudzych emocji. Zwłaszcza moich. Wziąłem głęboki oddech. W sali panowała absolutna cisza. I wtedy, jakbym na oczach wszystkich otwierał starą ranę, zacząłem mówić. Dziś są urodziny mojego syna. Chłopca czułego, hojnego i pełnego światła. A mimo to ktoś uznał za zabawne podarować mu jabłko w starej pudełku, mówiąc, że tylko grzeczne dzieci dostają prezenty. Kilku gości spojrzało po sobie z zakłopotaniem. Inni spuścili wzrok. Napięcie w powietrzu było niemal namacalne. To może wydawać się drobnostką. Żartem. Ale ja wychowałem się wśród takich słów. Codziennie przypominano mi, że nigdy nie będę wystarczająco dobry. Że każda wygrana to tylko przypadek. Że na miłość trzeba sobie zasłużyć. I wiecie, co to ze mną zrobiło? Głos zadrżał mi na moment, ale mówiłem dalej, czując, jak z każdym słowem rośnie we mnie siła. Stałem się dorosłym człowiekiem pełnym niepewności. Przez lata milczałem, żeby nie wywoływać konfliktów. Zgadzałem się na wszystko, bo bałem się nie spodobać. Uważałem, że upokorzenie to normalność, o ile przychodzi w formie żartu. Połykałem wszystko w ciszy.
Przez całe lata. Zamknąłem oczy na moment. Wspomnienia wracały jak fale. Przypomniałem sobie, jak w wieku 13 lat zrobiłem pierwszy rysunek i z dumą mu pokazałem. Był prosty, ale włożyłem w niego serce. Spojrzał, parsknął śmiechem i rzucił. Nie trać czasu. Rysunek cię nie nakarmi. Pamiętam dzień, w którym zdałem egzaminy na studia. Pracowałem cały rok, żeby zapłacić za kurs przygotowawczy. Wynik był świetny. Uścisnął mi dłoń i powiedział tylko: Teraz dopiero życie się zaczyna. Nie myśl, że już wygrałeś. Każde takie słowo rzeźbiło we mnie przekonanie, że muszę wiecznie coś udowadniać. Że miłość jest warunkowa. Że duma to luksus. I przez długi czas wierzyłem, że tak po prostu musi być. Ale widok mojego syna, skulonego w kącie, z jabłkiem w dłoni, pytającego, czy był niegrzeczny, to było jak spojrzenie w lustro. Tylko że tym razem miałem szansę przerwać ten łańcuch, zanim sięgnie kolejnego pokolenia. Spojrzałem ponownie na ojca. Jego oczy były lekko zmrużone. Wiedział, że mówię o nim. Ale nie odezwał się ani słowem. Może liczył, że się cofnę. Jak zawsze. Ale nie tym razem. Ta cała gra w udawaną ironię, w niewinne żarty, za którymi kryje się okrucieństwo, to musi się skończyć. I jeśli ktoś dzisiaj spodziewał się, że znowu będę milczeć, to się rozczaruje. Bo ja wybieram inaczej. Wybieram nauczyć mojego syna, że jest kochany za to, kim jest. Że nie musi nikogo zadowalać, by zasługiwać na czułość. Łzy napłynęły mi do oczu, ale nie przerywałem. I jeśli to oznacza zerwanie z tym, czego mnie nauczono, to trudno. Bo mój syn nigdy nie będzie się wstydził samego siebie. Kropka. Kiedy skończyłem, cisza nadal trwała. Ale nie była to już cisza wstydu. Była to cisza nasycona szacunkiem, głęboka, przepełniona czymś, co wielu z obecnych, może po raz pierwszy, słyszało sercem. Moja żona ścisnęła moją dłoń. Janek podszedł, wciąż nieśmiało, ale z uśmiechem. I wtedy, jakby ten gest rozbił lata emocjonalnego więzienia, poczułem się lekki. A mój ojciec? Wciąż siedział bez ruchu. Kubek w jego ręce lekko drżał. Jego wargi były zaciśnięte, a przez ułamek sekundy jego wzrok uciekł od mojego. Wtedy wstał, a wszyscy wstrzymali oddech. Co opowie? Odpowie? Zaprzeczy? A może po raz pierwszy w życiu zamilknie?
Mój ojciec powoli podniósł się z krzesła. Skrzypienie drewna pod jego ciężarem wzmocniło ciszę panującą w sali. Wszystkie spojrzenia były skierowane na niego. Niektórzy członkowie rodziny próbowali ukryć dyskomfort pod neutralnymi minami, inni patrzyli uważnie, jakby wyczuwając, że zaraz wydarzy się coś nieodwracalnego. Ściskał kubek mocniej, niż było to potrzebne. Jego kroki były powolne, ale stanowcze. Zbliżył się do mnie, stojącego nadal przy mikrofonie. Przez chwilę wyobraziłem sobie, a może po prostu tego pragnąłem, że wreszcie uzna krzywdę, którą wyrządził. Że spojrzy na mnie tak, jak ojciec powinien patrzeć na syna, z dumą, pokorą, miłością. Ale to się nie wydarzyło. Zawsze byłeś zbyt wrażliwy, powiedział cicho, ale na tyle głośno, by wszyscy usłyszeli. I teraz wychowujesz syna na taki sam obraz. W sali rozległ się szmer. Starsza ciotka uniosła brwi w osłupieniu. Jeden z wujków chrząknął nerwowo, wyraźnie zaniepokojony. Moja żona przyciągnęła Janka bliżej siebie, chroniąc go instynktownie. Ja się nie poruszyłem. Stałem niewzruszony. Nie rozumiesz, co robisz? Odpowiedziałem spokojnie. Powtarzasz dokładnie to, co robiłeś ze mną. Używasz łagodnego tonu, żeby mówić rzeczy okrutne. Ale nie pozwolę na to. Nie pozwolę, żeby mój syn dorastał, słysząc, że musi zasługiwać na miłość. Miłości się nie mierzy. Miłości się nie negocjuje. Miłość się daje, albo jej nie ma. Mój ojciec prychnął i odwrócił wzrok. Było jasne, że nie spodziewał się odpowiedzi. Spodziewał się uległości. Jak zawsze. Ale coś w jego postawie już nie było takie pewne. Postać, która przez lata przygniatała mnie ciężarem swojej władzy, wydawała się nagle mniejsza, prawie krucha w obliczu wypowiedzianej prawdy. To ostatni raz, kiedy okazujesz brak szacunku komuś z mojej rodziny, powiedziałem stanowczo. Dziś, tutaj, mówię, dość. Te słowa wyszły ze mnie z siłą, która nawet mnie zaskoczyła. Część mnie, ta, która wciąż niosła ślady dawnego lęku, zadrżała. Ale inna część, ta, która właśnie się wyzwoliła, poczuła spokój. Ojciec patrzył na mnie jeszcze przez chwilę, jakby szukał czegoś na mojej twarzy. Może żalu. Może zawahania. Ale nie znalazł nic. I wtedy, ruchem sztywnym, odwrócił się i wrócił na swoje miejsce. Usiadł, skrzyżował ramiona i nie powiedział już ani słowa do końca przyjęcia. W pomieszczeniu przez chwilę wisiała ciężka cisza. Byli tacy, którzy nie wiedzieli, jak zareagować, tacy, którzy woleli udawać, że nic się nie stało. Ale z czasem, jakby ktoś zdjął zasłonę, rozmowy powróciły, cichsze, bardziej stonowane. W powietrzu unosił się cichy szacunek, jakby wszyscy zdawali sobie sprawę, że byli świadkami czegoś rzadkiego i koniecznego. Moja żona objęła mnie wzruszona. Janek, w milczeniu, objął mnie w pasie.
Nie powiedział ani słowa, ale jego spojrzenie mówiło wszystko. Wiedział. Czuł. Zrobiłem to dla niego. I dla siebie. Tej nocy, kiedy ostatni goście już wyszli, usiadłem przy kuchennym stole i spojrzałem na pudełko, w którym wcześniej było jabłko. Teraz było puste. Ale dla mnie wciąż było pełne znaczenia. To pudełko symbolizowało wszystko, co przez lata kształtowało moje życie, drobne upokorzenia, wymuszone milczenie, strach przed sprzeciwem, ciągłe poczucie, że jestem nie dość dobry. Ale symbolizowało też kres tego wszystkiego. I już nie miało znaczenia, co mój ojciec pomyśli czy powie. Liczyło się tylko to, że po raz pierwszy stanąłem w obronie mojego syna i samego siebie z całą mocą. Wiedziałem, że od tej chwili wiele rzeczy się zmieni. Relacje zostaną przemyślane. Pojawią się nowe granice. Ale wiedziałem też, że w zamian zdobyłem coś bezcennego, prawo do budowania nowej historii. Bez strachu. Bez wstydu. Bez powielania tego, co mnie zraniło. Nie spodziewałem się jednak tego, co miało nadejść kilka dni później, listu. Napisanego ręką mojego ojca. Z słowami, których nigdy nie sądziłem, że od niego usłyszę. 3 dni po przyjęciu listonosz zostawił w skrzynce pocztowej brązową kopertę. Była zaadresowana do mnie, pismem ostrym i kanciastym, które rozpoznałbym nawet po dekadach, od mojego ojca. Przez kilka sekund stałem w miejscu z kopertą w dłoni. Część mnie chciała ją od razu podrzeć i wyrzucić. Inna, bardziej ciekawska, a może po prostu bardziej pełna nadziei, chciała wiedzieć, co mógł napisać. Bo tamtego wieczoru milczał. Nie przeprosił. Nie zareagował. Nie uznał niczego. Otworzyłem kopertę powoli. W środku znajdowała się starannie złożona kartka. Zacząłem czytać i z każdą linijką ogarniało mnie dziwne uczucie. Jakbym po raz pierwszy słyszał mojego ojca bez jego pancerza arogancji. Bez ironii. Bez prób dominacji. W liście pisał: Synu, tego wieczoru, gdy mówiłeś do mikrofonu, zobaczyłem siebie. Nie tego człowieka, którym jestem dziś, ale młodego chłopaka, którym byłem. Zrozumiałem, że powtórzyłem na tobie to, co sam dostałem od swojego ojca. Cięte słowa, lodowate milczenie, nigdy wypowiedziane pochwały. I nagle uświadomiłem sobie, że przez całe życie wierzyłem, iż okazywanie uczuć to słabość. Że wychowywać to znaczy hartować. Widząc twojego syna ze łzami w oczach, pojąłem, że zaszczepiłem w tobie ten sam ból, który sam odziedziczyłem. I po raz pierwszy zrozumiałem, że bycie ojcem to nie tylko rola. To umiejętność kochania. A tego, przykro mi to powiedzieć, nigdy nie nauczyłem się naprawdę.
Nie wiem, czy jeszcze jest na to czas. Może już nie. Ale piszę, by powiedzieć, że usłyszałem każde twoje słowo. I że po raz pierwszy naprawdę słuchałem. Jeśli kiedyś będzie jeszcze dla mnie miejsce w życiu twojego syna, chciałbym go poznać na nowo. Bez pustych pudełek. Bez gorzkich frazesów. Tylko jako dziadek, który próbuje być lepszy, niż był ojcem. Z żalem, ale i z nadzieją. Stanisław. Skończyłem czytać ze łzami w oczach. To nie była jeszcze pełna zgoda, nie przyniosło też natychmiastowego ukojenia. Ale to był pierwszy krok i to już było więcej, niż kiedykolwiek odważyłem się marzyć. W kolejnych dniach nasza relacja nie zmieniła się jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Wciąż było dużo milczenia. Dużo dystansu. Ale zaczęliśmy wymieniać wiadomości. Potem przyszły krótkie wizyty. Ojciec zaczął pytać o Janka, nie tym starym, sztywnym tonem, ale z prawdziwą ciekawością. A ja, po raz pierwszy, byłem w stanie spojrzeć na niego nie tylko jak na człowieka, który mnie zranił, ale jak na kogoś, kto sam był zraniony i kto teraz próbował, na swój niezdarny sposób, przerwać własny krąg bólu. A jeśli chodzi o mnie, to najgłębsza zmiana nie zaszła między mną a ojcem. Zaszła we mnie. Zrozumiałem, że zerwanie z toksycznymi wzorcami rodzinnymi wymaga odwagi. Że obrona tych, których kochamy, nawet przed własną rodziną, nie jest buntem, lecz aktem miłości. I że powiedzenie dość to często pierwszy rozdział zupełnie nowej historii. Dziś Janek dorasta otoczony czułością, szacunkiem i wolnością. Wciąż pamięta tamto jabłko. Ale teraz, gdy o nim rozmawiamy, służy nam jako symbol czegoś większego, chwili, w której przerwana została wielopokoleniowa nić bólu. A kiedy patrzę dziś w lustro, nie widzę już tamtego cichego, zalęknionego chłopca. Widzę ojca. Człowieka, który się bał, tak, ale który wybrał, by nie przekazywać tego strachu dalej. I właśnie dlatego może teraz żyć w spokoju.